Witam telewidzów telewizji Słowianin w programie Wieści z Urzędu. Dziś gościmy w gabinecie zastępcy prezydenta Świnoujścia. Jest z nami Roman Kucierski. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich mieszkańców Świnoujścia.
Panie prezydencie, zaczniemy od spraw porządkowych, od Straży Miejskiej. Zwiększyła się liczebność strażników miejskich,
Tak, oczywiście od zeszłego roku, kiedy Straż Miejska przeszła pod moje zarządzanie, z pięciu osób zwiększyliśmy liczebność strażników miejskich do dziesięciu osób i na dzień dzisiejszy patrolujemy Świnoujście dwoma patrolami. Jeden jest zmotoryzowany, czyli w dalszym ciągu jest to nasz pojazd Straży Miejskiej. I zakupiliśmy dwa rowery, rowery elektryczne, którymi strażnicy miejscy patrolują i promenadę, i te części, w których pojawiać się zaczęło coraz więcej turystów.
czyli patrol zmotoryzowany i zelektryfikowany.
I zelektryfikowany, tak jest.
Rozumiem, że rowery elektryczne będą w tych okresach ciepłych właśnie po to, żeby strażnicy byli bardziej widoczni na ulicach, żeby można było do nich podejść, mieszkaniec, żeby mógł zwrócić uwagę, że jest jakaś nieprawidłowość.
Jak najbardziej. To jest też kwestia tego, że zwiększ-, roz-, rozszerzamy też godziny pracy Straży Miejskiej. Strażnicy miejski, miejscy w tym sezonie letnim, czyli od czerwca, mam nadzieję, że, że na, na pewno jeszcze zrobimy to na miesiąc wrzesień, będą pracować od godziny dziewiątej do godziny dwudziestej pierwszej. Także to jest też spowodowane tym, że widzimy potrzebę, że tych turystów w tym okresie letnim mamy bardzo dużo. Jeden patrol, który <clears throat> do tej pory funkcjonował, no on był praktycznie niewidoczny. Jest bardzo dużo nieprawidłowości ze strony turystów, szczególnie jeśli chodzi o parkowanie samochodów, więc interwencje tutaj w tym, w tym obszarze zajmowały im bardzo dużo czasu, więc ten drugi patrol, ja mam nadzieję jeszcze, szanowni mieszkańcy, że uda nam się w najbliższym czasie też tą liczbę jeszcze trochę zwiększyć i będziemy mieli w sezonie takim właśnie, kiedy ten, ten, ten napływ turystów jest bardzo duży, może jeszcze jeden patrol.
No i właśnie teraz pewnie w głowach naszych telewidzów wybrzmia taka myśl, gdzie ten patrol, który jedzie na rowerze, zmieści blokady.
To są, to są, szanowni państwo, specjalne też takie rowery i one też mają specjalne sakwy, czy, czy, czy tak, czy torby, w których każdy rower może, może wziąć jedną czy, czy, czy dwie blokady.
No to jak rozmawiamy o Straży Miejskiej, to zapytam o hulajnogi elektryczne, bo mieszkańcy miasta zgłaszają, że są porozrzucane. Miasto ma jakiś pomysł na to, żeby rozwiązać ten problem?
Pracujemy nad tym tematem. Jesteśmy w stałym kontakcie też z, z operatorami tych hulajnóg, hulajnóg, które tu w Świnoujściu są do dyspozycji. Pracujemy nad tym, żeby ewentualnie też stworzyć specjalne strefy, które będą służyły temu, że, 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 że potencjalni uczestnicy tych, czy, czy, czy uczestnicy jazdy na tych hulajnogach będą mogli je w te specjalne miejsca czy strefy po prostu odstawiać.
Rozumiem. Tak jak jesteśmy jeszcze przy straży, to jeszcze jeden temat, podrzucanie śmieci. Są osoby, które mimo tego, że Straż Miejska jest wyposażona w fotopułapki, decydują się na to, żeby podrzucać śmieci na przykład do lasu.
No tak, to jest oczywiście problem, z którym się też stykamy, ale oczywiście no, nie popieramy tego. Dzisiaj wszyscy odprowadzamy opłaty za, za y, śmieci, za, za, za odpady, więc, więc nie ma potrzeby, szanowni państwo, wywozić tego do lasu. Wystarczy to po prostu y, rzucić do pojemników, które, które praktycznie dzisiaj no, no, wszędzie się w całym mieście znajdują.
A jeżeli nie do pojemnika, to na pewno do PSZOK-u, tam można zawieźć.
Czy do PSZOK-u, czy nawet skontaktować się z Remondisem i, i, i dowiedzieć się, gdzie tego typu odpady możemy po prostu y, zrzucić.
To jeszcze jeden temat. Temat, który no, jest nierozerwalny z wakacjami, czyli bezpieczeństwo na plaży, ratownicy, sezon. Rozumiem, że kompletowanie ratowników powoli zmierza ku końcowi.
Szanowni Państwo, w ostatnich tygodniach trochę się działo, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na naszej świnoujskiej plaży. Ja od początku zapewniałem, że nie ma z tym najmniejszego problemu i na dzień dzisiejszy jestem po rozmowie też i z dyrektorem Ośrodka Sportu i Rekreacji, i z nowym koordynatorem, więc na dzień dzisiejszy, na cały sezon mamy zabezpieczonych ratowników i nasze plaże w stu procentach.
W tym roku nie jedna, nie dwie, a trzy błękitne flagi.
Tak, trzy błękitne, trzy błękitne flagi, czyli basen północny, czyli kąpielisko na Przytorze i nasza świnoujska plaża.
Rozumiem, czyli to jest bezpieczeństwo, to jest także ekologia na plażach.
Jak najbardziej bezpieczeństwo, ekologia, czysta woda, czyste plaże, czyste powietrze. Od kilku czy kilkunastu już lat Świnoujście słynie z tego, że jak naj, dbamy o to i to jest naszym jak gdyby priorytetem.
Za kilka dni w świnoujskich szkołach ostatni dzwonek przed wakacjami, ale rozumiem, że później na korytarzach szkolnych wcale nie będzie cicho, bo wtedy wkraczają wiertarki, młotki i rozpoczynają się remonty. Jest plan remontów.
Oczywiście, że nie zamykamy szkół w dniu dwudziestego siódmego czerwca, bo to jest też czas dla placówek oświatowych właśnie na, na, na dokonanie takich tych podstawowych remontów. Przeznaczyliśmy kwotę sześćdziesięciu tysięcy złotych, czyli ją przesunęliśmy do dyrektorów tych placówek oświatowych, bo oni naj, najlepiej wiedzą, na co te środki trzeba wydać, co potrzebują zrobić, co potrzebują wyremontować. A proszę mi wierzyć, szanowni państwo, tych potrzeb jest bardzo dużo. Czy pomalowanie sal, czy wymiana wykładzin, czy wymiana oświetlenia, czy podreperowanie różnego rodzaju rzeczy, które w tych szkołach czy w tych placówkach występują. Także tak, przez te dwa miesiące wakacji dyrektorzy będą, będą te rzeczy łatać, naprawiać.
Powiedział Pan, że potrzeby są duże. Ja tak sobie pomyślałem o tej kwocie, ona jest dosyć mała. Rozumiem, że plan remontów jest zaplanowany na kilka lat, a nie tylko na te wakacje.
Oczywiście, że plan remontów jest zaplanowany na kilka lat. To są, <clears throat> to są, my mówimy dzisiaj tutaj o takich drobnych naprawach i drobnych remontach, ale przecież też stoimy przed, przed, przed decyzjami dotyczącymi czy szkoły podstawowej numer jeden. Tutaj pracujemy nad pozyskaniem środków na termomodernizację, więc tutaj jesteśmy na etapie szykowania się do takiej kompleksowej modernizacji tej szkoły, czy też inne, inne placówki, gdzie trzeba po prostu no, zamontować system oddymiania, czy gdzieś hydranty. No to są takie już większe rzeczy, gdzie trzeba wykonać dokumentację, ale też przygotować się, jeśli chodzi o, o, o zamówienia publiczne.
Pan mówi o tych większych rzeczach. Rozumiem, że to nie są problemy, które trzeba wykonać już teraz, tylko że one były już wiele lat wcześniej, tak?
Tak, oczywiście, że one były wiele lat wcześniej. No też sobie zdaję sprawę, że to też było w pewien sposób przesuwane, bo zawsze brakowało i, i też brakuje tych środków. My wychodzimy z założenia, że nie ma co tego przesuwać, odsuwać, zostawiać. Będziemy po prostu robić wszystko, żeby znaleźć środki na te, na te, na te tematy i je po prostu realizować, je po prostu wypełniać.
Panie prezydencie, podczas ostatniej sesji, sesji absolutoryjnej, był prezentowany raport o stanie miasta. Zarówno mieszkańcy, jak i przede wszystkim radni, ale także pani prezydent zwrócili uwagę na to, że demografia w Świnoujściu nie jest najlepsza, ale oprócz demografii spada nam liczba zameldowań. Czego to może być wynik?
No, nie mamy jeszcze jak gdyby takich szerokich badań na ten temat, natomiast widzimy też sytuację tego typu, że to się też wiąże z tym, że od dwóch lat funkcjonuje u nas tunel, tak? Kiedy tego tunelu...
Mówimy teraz o meldunkach, tak?
O meldunkach, mówimy o meldunkach, mówimy o tym spadku rejestracji też pojazdów, które, które w ostatnich dwóch latach zauważyliśmy. To jest efekt tego, że został otwarty tunel. Do tej pory, kiedy tego tunelu nie było i trzeba było się przeprawiać do Świnoujścia poprzez Bielikami czy Karsiborami, łatwiej było zameldować się w Świnoujściu, zarejestrować na przykład sobie samochód i tym samym mieć łatwiejszy jak gdyby dostęp, przeprawiając się tutaj do Świnoujścia.
Rozumiem, czyli jeżeli dobrze rozumiem, to jest trochę tak, że ta ilość takich fałszywych meldunków, tak to nazwijmy, bo ludzie się meldowali u swoich znajomych po to, żeby mieć tablice rejestracyjne z wyróżnikiem Z S W, żeby móc jeździć, pływać promami.
Tak też było. Żeby pływać po prostu promami, to głównie bielikami.
czyli tą dawną przeprawą miejską.
No ciekawa, ciekawa teoria rzeczywiście. Badacze, eksperci, którzy tworzyli ten raport, pewnie nie wzięli tego pod uwagę. Zmieńmy temat i porozmawiajmy o czymś, co się zbliża do Świnoujścia wielkimi krokami. Chociaż świętujemy już w zasadzie od, od stycznia dwustusześćdziesięciolecie miasta. Te uroczystości już za chwilę.
No, miesiąc czerwiec jest takim miesiącem, gdzie szykujemy się właśnie do tych jubileuszów. Rozpoczynamy dwudziestego pierwszego czerwca wielką miejską paradą, dziewiątymi dniami twierdzy, uroczystą sesją Rady Miasta. To wszystko będzie się odbywało. Zachęcam mieszkańców Świnoujścia do, do pozyskiwania tych informatorów, w których te wszystkie wydarzenia są opisane włącznie z miejscem, gdzie się będzie to wszystko działo i z godzinami, ale też zachęcam do odwiedzenia strony internetowej. Jest tam specjalna zakładka dotycząca tych wydarzeń i tam te wszystkie, te wszystkie rzeczy możemy sobie pozyskać.
To pan tak szybko się prześliznął, że chciałbym powiedzieć, przejechał pan jak czołg po prostu do przodu, a wie...
No bo te czołgi też będą u nas w Świnoujściu, to tutaj nie chciałbym się roz, ro, rozwodzić, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. To między innymi też te dziewiąte dni twierdzy, o których wspomniałem. Będziemy mieli cztery prawdziwe jednostki czołgowe, tak? Będzie też najnowocześniejszy, jeden z najnowocześniejszych czołgów na świecie, czyli Leopard dwa. Także będą, tak jak powiedziałem, będą cztery jednostki, będzie trochę sprzętu zmilitaryzowanego, będą też rekonstrukcje bitew różnego rodzaju. Także to wszystko dwudziestego pierwszego czerwca na basenie północnym.
Ale wcześniej ta, wcześniej ta parada historyczna, bo to jest bardzo ciekawe.
Tak historyczna parada, która też o godzinie czternastej będzie wyruszała spod Urzędu Miasta. Przejdziemy ulicami naszego miasta, dotrzemy na basen północny, gdzie tam będziemy piknikować, tam będziemy te wszystkie wydarzenia, te rekonstrukcje tam się będą odbywały.
Przejdziemy wspólnie z mieszkańcami, więc jak ktoś ma pomysł na to, aby się przebrać historycznie,
Zapraszamy oczywiście też dowolność przebrań, jest jak gdyby tutaj dowolność przebrań. Zapraszamy wszystkich mieszkańców też do uczestnictwa w tej właśnie naszej wspólnej miejskiej paradzie.
to jeszcze zapytam o promocję, chociaż pan już no, napomknął, że mieszkańcy, którzy mają problem ze znalezieniem tych wszystkich wydarzeń, jakiś wspólny przewodnik, gdzie można się dowiedzieć o tych wszystkich wydarzeniach organizowanych przez miasto w czerwcu, w lipcu, w sierpniu?
Od początku roku, szanowni mieszkańcy, wydajemy informator, taki, w którym te wszystkie wydarzenia kulturalne, oświatowe wpisujemy i jak gdyby pokazujemy, gdzie to wszystko się odbywa. Są tam Dane, nazwa wydarzenia, miejsce tego wydarzenia, nawet godzina. Zachęcam też, tak jak wspomniałem, do odwiedzenia strony internetowej, gdzie powstała specjalna zakładka dotycząca tych wszystkich wydarzeń kulturalno-oświatowych, ale też wychodzimy trochę szerzej z promocją naszego miasta i tego, co się w naszym mieście dzieje. To są spoty reklamowe w Radiu S K czy, czy w Radiu Silesia na przykład, czy to są, czy to są wielkie powierzchniowe tablice reklamowe przy S trójce, drodze ekspresowej S trzy czy drodze ekspresowej S pięć. Także tak jak, tak jak żeśmy yy, mówili Państwu, chcemy pokazać, że Świnoujście jest na mapie naszego kraju, że tu się bardzo dużo dzieje i zachęcamy też yy, mieszkańców naszego kraju do tego, żeby to piękne nasze miasto odwiedzać.
Mieszkańców całego kraju zapraszamy, żeby odwiedzali Świnoujście, ale jak dobrze zrozumiałem, to celujemy w tym sezonie w Śląsk.
Też celujemy w Śląsk, tam, tak jak wspomniałem, Radio Silesia, będziemy nadawać spoty. Zapraszamy wszystkich Polaków do tego, żeby przyjeżdżali do naszego pięknego miasta.
A wiem, że informacja turystyczna raportuje, że tych telefonów od mieszkańców Katowic jest bardzo dużo.
Tak, zauważyliśmy, że ludzie dzwonią, interesują się, pytają się, kiedy te wydarzenia się będą odbywały, bo są zainteresowani tym, żeby przyjechać na te wydarzenia i odwiedzić po prostu Świnoujście.
Jeszcze na sam koniec naszej rozmowy wiem, że są jeszcze wolne miejsca dla naszych najmłodszych mieszkańców Świnoujścia na półkolonie. Jeżeli rodzice nie mają e, zajęć dla swoich maluchów, to można dopisać jeszcze e, uczniów świnoujskich szkół.
Jak najbardziej, drodzy rodzice, zachęcam, żeby zgłaszać swoje dzieci i zapisywać je na półkolonie, <clears throat> które po raz już drugi, bo tak jak półkolonie y, zimowiska, tak zimowe organizowaliśmy jako gmina, tak teraz te półkolonie letnie, jeżeli nie macie y, gdzie oddać swoich pociech, co z nimi zrobić, zapraszamy do zapisywania ich w sekretariatach Szkoły Podstawowej numer jeden, Szkoły Podstawowej numer dwa, numer cztery i, i, i dziewiątki, także w tych miejscach można jeszcze swoje pociechy zapisywać na półkolonie.
Trzy turnusy. Zachęcamy. Roman Kucierski, zastępca prezydenta Świnoujścia, był dziś moim waszym gościem w programie Wieści z Urzędu. Dziękujemy telewizji, telewizji Słowianin.
Dziękuję bardzo serdecznie, miłego dnia życzę wszystkim mieszkańcom.